Boże, ja mam nadzieję, że ja nie będę tej decyzji żałować. Hej, hej kochani, witajcie, z tej strony wasza Dusia i zapraszam was na kolejny vlog. I dzisiaj, słuchajcie, idę do fryzjera i będę rozjaśniać włosy. Aż sama nie wierzę, że to mówię, ale spokojnie, nie mam zamiaru rozjaśnić ich na ten mój blond, który miałam w 2017 roku. Tutaj czarne, tutaj rude, tutaj blond. Chcę sobie zrobić kilka pasemek i mam nadzieję, że to nie jest jedna z tych głupich, włosowych decyzji, które podejmuję, bo mi się trochę moje włosy nudzą. To pewnie jest tego typu decyzja. Przede wszystkim chciałabym je trochę rozjaśnić na lato, więc mam nadzieję, że moja fryzjerka wie, jak mi to zrobić tak, żeby mi tych włosów nie przesuszyć. Nabrałam sobie książek do fryzjera, bo pewnie będę tam siedziała długo, długo. No i co, zapraszam Was do spędzenia ze mną tego dzisiejszego dnia. Okej, idę jeszcze... Boże, to nie na mnie. Idę jeszcze... O, jakaś piekarnia, cukiernia ładna. Idę jeszcze do Żabki po jakąś wałóweczkę. Wzięłam sobie już jakąś bułkę, ale jeszcze wezmę sobie piciu i jakiś mały batonik do kawki. Nie pójdę, bo Żaba jest w przebudowie. No trudno, poradzimy sobie bez, później sobie coś kupimy, to lecę już do fryzjera. Wstawię Wam tutaj kilka inspiracji, które znalazłam na Pinterestie. Właśnie o coś takiego mi chodzi, o kilka przejaśnień, żadnego ombre, żadnych super jasnych końcówek. Nie, dosłownie kilka pasemek i mam nadzieję, że włosów mi to nie zniszczy, a jak nie będzie mi się podobało, to po prostu przy kolejnej wizycie to zafarbuję i zapomnę. Zobaczcie, moje są króciutkie w porównaniu do tych przedłużanych, bo musieliśmy zdjąć do farbowania i pani fryzjerka już mi powiedziała, że nie możemy ich rozjaśnić, bo musiałabym też rozjaśnić te kanapki, a wtedy jakbyśmy mieli rozjaśniać kanapki, to trzeba byłoby zamówić nowe, bo te są takiego typu, że po prostu rozjaśnienie będzie na nich źle wyglądało i je to bardzo zniszczy. Z jednej strony się cieszę, bo nie będę tak długo siedzieć, ale z drugiej strony szkoda, bo chciałam coś zmienić, ale może to i dobrze. Czekam już z farbą na włosach i chciałam tak, wiecie, doprecyzować, bo w sumie to tak krótko powiedziałam i zabrzmiało trochę dziwnie, jakbym, wiecie, nie umówiła się na rozjaśnianie włosów, a chciała rozjaśniania. Nie, no nie o to chodzi, wiadomo, że umówiłam się na potencjalne też rozjaśnianie włosów i po prostu fryzjerka miała zobaczyć, czy będziemy rozjaśniali, czy nie, ale uznała, że jak chcę tak mało pasemek i mam te doczepione włosy, w sumie teraz ich nie mam, ale wiecie, to lepiej po prostu zamówić inne włosy, jeżeli chcę je rozjaśnić, ale stwierdziłam, że mi się po prostu nie chce coś takiego bawić i też wymyśliłam, że może przy twarzy zrobimy tylko takie dwa rozjaśnione, ale też mi powiedzieli, że to będzie trochę dziwnie wyglądać, jak będą tylko takie dwa. Nadal zostaję przy brązie. Może to i lepiej, bo tak to wiecie, może rzeczywiście bym te włosy zniszczyła i potem bym żałowała. No i jeszcze wam nie mówiłam, ale dzisiaj o godzinie 19 idę na urodziny. To będą urodziny Ari Martell, tej piosenkarki, może ją kojarzycie, więc muszę, właściwie sobie nie muszę nic zbytnio kupować, ale mąż Patryk mnie poprosił, żebym mu kupiła kilka rzeczy, więc jeszcze jadę do centrum handlowego, no i potem będę się malować i będziemy szli na te urodziny, więc no będzie co pokazać na tym vlogu.
Jestem już po fryzjerze, jestem taka szczęśliwa, że nie mam już tych siwych i odrostów, bo ja tego nie cierpię. I jedna rzecz, której nie cierpię po wyjściu od fryzjera, to to, że tak przedziałek jest zafarbowany i tutaj włosy, bo to tak dziwnie, nienaturalnie wygląda, trochę jakbyście byli w czapce. No nieważne, najważniejsze, że wiecie, nie ma tych siwych włosów. Co ja tu mam, jakieś plamy? A, to chyba od farby. Więc teraz jadę do centrum handlowego, muszę kupić ubranie dla siebie, dla Patryka i chciałabym sobie jeszcze kupić pędzel do podkładu, bo chciałabym spróbować nakładać podkład pędzlem. No ale no, zobaczymy. Może znajdę, może kupię, może nie kupię, zobaczymy. Najważniejsze, jadę, bo nie chcę się spóźnić, a też chce mi się pić, więc chciałabym sobie kupić kolkę. I jestem, nastałam się pół godziny w korku, ale jestem i znalazłam łatwo miejsce do parkowania, bo mam małe auto i to jest wielki plus, bo można fajnie znaleźć miejsce. Nie wiem, co mi jest, bardzo przepraszam. Idę na te zakupy. Na początku poszukiwanie czegoś do picia. Kupuję to serum, bo jestem go bardzo ciekawa i ono kosztuje 90 zł, a teraz jest promocja, więc sobie wezmę, bo widziałam jego reklamę i jestem ciekawa, czy naprawdę tak dobrze trzyma się na nim makijaż i jest, wiecie, takie nawilżające, ale szukamy tej kolki. Ej, co sądzicie? Ładna ta koszulka, nie? Podoba mi się ten kwiat tutaj czarny przy szyi. Mam jakieś 40 minut, żeby ubrać Patryka i siebie. Na razie biegam po tym centrum handlowym bez sensu, ale damy radę. Dobra, miałam szczęście, bo akurat wszystko, co chciałam kupić dla Patryka, znalazłam w H&M-ie, więc idealnie wszystko w jednym sklepie. Najlepiej. Ale urocza zawieszka. Byłam w Stradivariusie, bo widziałam w internecie, że jest bardzo ładna kolekcja letnia, ale chyba była za ładna, bo wszystko się wyprzedało, więc w sumie to będę... Oj, chciałam, że ktoś mnie poznał, czy coś nie ogarnęłam. W sumie to zdecydowałam, że nie mam już czasu łazić, tak więc wpadam jeszcze do kilku sklepów, biorę sobie wrapa z maka i lecę się malować, żeby się nie spóźnić. Oczywiście musiałam wejść do sklepu z zagranicznymi słodyczami, bo wiecie, że to kocham. Obiecuję wam, chipsy tej marki są takie dobre. Bardzo wciągają. A ten ramen polecam, jeżeli nie lubicie ostrych ramenów, to ten jest naprawdę pyszny. Zobaczcie, jakie urocze zestaw żelkowy do makijażu. Muszę kupić do testu. I najlepsze kinderki świata. Jestem już w aucie, wzięłam pędzelek do podkładu i wzięłam go z tej marki Lady Gagi. Jestem w ogóle bardzo ciekawa tej marki. Najchętniej nagrałabym cały odcinek właśnie z testem tych kosmetyków. Mam mojego wrapa, rajstopy, nic innego ciekawego nie kupiłam. Wracamy do domu. Wszystko mi się rozleciało. Ten wrap jest taki dobry. Okej, jestem w domu, ogarnęłam się, wykąpałam się i będę się malować. Oczywiście mi do malowania zawsze jest potrzebna herbatka. Nałożyłam w ogóle to serum, które Wam pokazywałam, że kupiłam i skóra jest tak klejąca i miękka. Mam nadzieję, że będzie dobre, bo to ma być serum, które nie dość, że przedłuża makijaż, to się ma lepiej trzymać i w ogóle, i wiadomo, wszystkie obietnice świata, ale na razie okej. Jestem pełna nadziei. Mam też ten pędzel z Haus Labs. Boże, jak ja dawno nie nakładałam podkładu pędzlem, ale widzę teraz w social mediach, że wszyscy zamiatają pędzlami, więc mówię, też chcę spróbować, bo może ten podkład będzie wyglądał lepiej. Zawsze też jak się maluję, to biorę sobie ściereczkę, żeby sobie nie nabrudzić, a potem jak skończę, to wiecie, wycieram. No po prostu perfekcyjna pani domu, nie? A śmieci nie wyniesiono od 2 tygodni, ale tutaj po prostu ze ściereczką. Dobra, nie gadam, piję herbatę i maluję się. Zaraz Wam pokażę, jak mi wyszedł podkład nakładany tym pędzlem. Powiem Wam tak, ten pędzel to jest jakiś pędzel z innego świata. On jest tak miękki i zazwyczaj jak robiłam makijaże pędzlem, to wiecie, wiele, wiele lat temu, to zawsze miałam jakieś takie smugi i musiałam ten podkład jakby troszeczkę wciskać, a on jest tak dobry. I myślę, że jego kształt będzie się też super nadawał do na przykład nałożenia bronzera i różu na mokro. Naprawdę Lady Gaga, słyszałam o tym, że te jej kosmetyki są po prostu nie z tego świata i że są genialne, ale mówię, a tam wiecie, o wszystkich kosmetykach gwiazd się tak mówi, ale teraz po użyciu tego pędzla mówię, Gaga, coś tutaj się dzieje. Musimy wypróbować więcej. Naprawdę, co sądzicie, żebyśmy zrobili cały makijaż tymi kosmetykami? Oj, moment, herbatka. Ona ma teraz taką idealną temperaturę. Czy wy też macie taką idealną temperaturę swojego napoju, że po prostu w tej temperaturze smakuje wam najlepiej? Czy tylko ja jestem taka dziwna na punkcie herbaty? Nie no, na pewno ludzie tak mają, bez przesady. Aż tak wyjątkowa nie jestem. Uspokój się, Dusiu. Mówiłam wam o tym, że ja mam przeklętą skórę na nosie i wszystko mi się tam źle nakłada, a tutaj mi się tak pięknie nałożyło tym pędzlem. Gaga, uspokój się. O mój Boże, co ona narobiła? Co ta dziewczyna narobiła? To jest świetne. A jeżeli chodzi o to serum, powiem wam szczerze, świetnie mi się na nie nakładało podkład. Naprawdę dobrze, więc nie wiem, czy widzieliście, ja widziałam właśnie reklamę i jeżeli szukacie jakiegoś takiego fajnego, nawilżającego serum, ja lubię to. Jeszcze bardzo lubię to z Nyxa serum. To jest jak klej. Do niego makijaż się dosłownie przykleja i naprawdę bardzo długo wytrzymuje. To nawet wygląda jak klej, no nie? Ta baza mega przedłuża, a ta powoduje, że po prostu makijaż się do niej klei i wygląda tak bardzo, bardzo świeżo, jakby ta skóra była niesamowicie nawilżona. No zobaczcie, jak ona się pięknie błyszczy. Trochę nie widać, bo mam okna zasłonięte. Ale naprawdę ten pędzel, ta baza robią robotę. Wiecie co, dawno nie miałam tak, że użyłam jakiegoś produktu i pomyślałam, wow, to jest to, naprawdę to zmienia wszystko. A powiem wam, że ten pędzel i ta baza, spójrzcie, jak ta skóra jest wygładzona. Kreska mi dzisiaj nie kreskuje, nie mam zbyt dużo czasu, ale po prostu cera wygląda pięknie. Pierwszy raz mój nos wygląda dobrze w makijażu. Naprawdę. Nie mogę się doczekać testu wszystkich kosmetyków Lady Gagi. Ja muszę nagrać ten film, bo jestem zachwycona. No, cera wygląda tak dobrze, że ja użyłam pudru tylko tu, trochę tu, tu na nosie i więcej nie, bo mówię nie, nie, ja nie chcę tego nawet przykrywać pudrem. To jest zbyt piękne. Moja stylóweczka trochę leży, składałam ją ze wszystkiego, co miałam w szafie.
Aria chciała, żeby było na rockowo. Ja wątpię, żeby to utrzymywało charakter rocka, bardziej disco polo. To jest jedyne, na co wpadłam. A jeszcze na nogach mam te rajtuski. Jedno wam powiem, stylizacja, którą wybrałam dla Patryka, wyszła znacznie lepiej. Moja to jest po prostu od sasa do lasa. Ale ta spódnica jest dla mnie trochę za mała. Mogłam naprawdę sobie coś kupić, ale dobra, trudno. Chociaż jeden taki plus, że ja sobie tą spódnicę kupiłam, nie miałam gdzie jej założyć, więc chociaż będę jej używać, to jest plus, żeby nie leżało po prostu w szafie. Natomiast make-up make-upuje. Zobaczcie, tu jest na takim mega przybliżeniu. Wygląda po prostu świetnie. Ta baza i ten pędzel to jest po prostu inny wymiar makijażu. I love it. Dawno nie miałam tak, że wiecie, użyłam jakiegoś kosmetyku i mówię wow, to jest po prostu zupełnie inny poziom. No i włosy związałam, bo mnie irytowało, więc mówię wiążę. Przyznajcie, stylówka Patryka wygląda znacznie lepiej niż moja. Jeszcze mu łańcuszki kupiłam, ale mu się tak chyba średnio podobają. To idzie, żeby się nie pokazywać. Ale dla mnie wygląda świetnie. Okej, słuchajcie, nie spóźniliśmy się tak bardzo. Jeszcze się goście schodzą. Najważniejsze, jeszcze nie było koncertu Ari, bo ma zrobić takie o siema. No tak chwilę tylko nagrywam, bo jest nasz znajomy. O, Piotr, cześć. Będzie jeszcze koncert, więc dobrze, że się na koncert nie spóźniliśmy, bo na pewno Aria chce go pokazać. Głupio się spóźnić na koncert osoby, która ma urodziny, prawda? I robi koncert dla swoich gości. Ale zobaczcie, o, bo Patryk nie chce pokazać. O, pokaż, no są łańcuszki. Bardzo dobrze w nich wyglądasz.
Dobrze, okej, w porządku.
Patrykowi się nie podoba, ale cute wyglądasz, naprawdę. Powiedzcie mu, że dobrze to wygląda. Zaraz się zacznie koncert.
3, 4.
Cześć moi kochani! Jak się dzisiaj bawicie? Słuchajcie, wreszcie są ciepłe noce, jeszcze nie tak bardzo, ale już jest przyjemnie i to jest super. Spójrzcie, jeszcze jest w ogóle w miarę jasno, no wreszcie się to lato zaczyna, bo maj był straszny, początek chyba czerwca też był straszny, teraz już jest wreszcie przyjemnie.
Znaczy teraz jest początek czerwca.
No teraz ja w sumie początek czerwca, ale ten początek, początek też był dość chłodny, a teraz już sobie można pochillować na tarasie. W ogóle dzisiaj u nas Patryk sprzątał balkon, więc już mamy wysprzątany. Teraz tylko kupić właśnie jakieś leżaczki, dwa stoliczek i będziemy mieli już fajnie na balkonie. A także bardzo lubi Gacuś wychodzić na balkon. No i Gato. Jeżeli chodzi o Gato, to wiadomo, że balkon wtedy musi być osiatkowany, bo on by po prostu uciekł, gdyby nie było balkonu osiatkowanego i raczej by sobie sam w mieście nie poradził. Słuchajcie, czekamy już na taksówkę, było bardzo fajnie, ale wiecie, ja już jestem przed 30, nie? Jest godzina 12, to ja już się zbieram do domu. Zresztą jest Gacuś i Gato, ale czekam na taksówkę i jest fajna księgarnia i tutaj wszędzie są takie urocze aniołki. I jak byłam dzieckiem, zbierałam właśnie takie aniołeczki. Teraz nie lubię zbierać takich figurek, ale właśnie przypomniało mi się to, ale w ogóle zapomniałam o tym. To mi odblokowało jakieś wspomnienie, które było w mojej głowie po prostu zablokowane. O, patrzę taksówkę, ale to nie nasza. Ale wracam do domu, bo Gacuś pewnie już będzie chciał wyjść. Jestem już w łóżku, Leżę, słuchajcie, wybaczcie, jeżeli słychać jakieś szumienie, to dlatego, że działa pralka. Musiałam już wyprać koce, które u nas leżą na kanapie, bo te koce już były całe w sierści. I zrobiłam sobie też herbatkę. Mówiłam Wam w poprzednim vlogu, że ja naprawdę kocham czarną herbatkę. Ja sobie nie wyobrażam zasnąć bez herbatki. Czarna herbata to jest po prostu, aż sobie wezmę łyka, poczekajcie. Ja lubię ostatnio bardzo jeść takie po prostu zwykłe bułki drożdżowe z twarogiem. Właśnie maczane w herbatce czarnej to jest jakiś inny wymiar smaku. To jest w tym momencie mój ulubiony deser. Powiem Wam tak, ja wiem, że to jest tylko głupi pędzel, ja wiem, ale powiem Wam, że ja jestem zakochana, bo to totalnie zmieniło mój cały makijaż, dlatego że cały makijaż utrzymał mi się super, mimo że nałożyłam bardzo cienką warstwę podkładu. W ogóle mi się właśnie nie pościerało tutaj przy nosie, a mi tutaj naprawdę zawsze podkład pod koniec dnia wygląda fatalnie. I też zaryzykowałam i po raz pierwszy nałożyłam puder tylko tutaj pod oczy, na brodę, tutaj na nos i tutaj na czoło, a na pozostałe miejsca nie nałożyłam i też utrzymało się super. I nałożyłam też tym pędzlem bronzer, w ogóle rozświetlacz, róż. Ja praktycznie cały makijaż zrobiłam tym pędzlem. Tutaj sobie też nałożyłam bronzer i serio, jeden pędzel i pół makijażu zrobione, tak więc jestem zachwycona. Też jestem zachwycona, bo bardzo lubię ten tusz do rzęs Sky High wodoodporny i znowu mi się potwierdziło, jak to jest cudowny tusz, bo mimo że miałam tak mało pudru, to nic się tutaj nie odcisnęło. A często jest tak, że nawet wodoodporne tusze potrafią się odcisnąć mi tutaj czy tutaj, a ten nie. Serio, to jest chyba w tym momencie najlepszy tusz, jaki jest w drogerii. Jestem także zachwycona tym primerem. Powiedziałam primerem, bo już zapomniałam nazwę, bo jest późno. Bazą. Nie chcę mówić primer, bo to jest tak śmieszne używać takiej dużej ilości słów po angielsku, jak się mówi po polsku, nie? Ale wpadło mi to pierwsze do głowy, więc użyłam tej bazy. Powiem Wam, że też jest bardzo dobrze. Więc ja mam dzisiaj naprawdę bardzo udany dzień i jeszcze do tego bardzo udany dzień pod względem kosmetyków, bo czasem jest tak, że sobie coś kupię i mam tak, nie, no spoko, no ale jakoś, wiecie, nie ma jakiegoś wielkiego wow i jakiegoś hitu, a tutaj po prostu mój dzień kosmetyczny był super udany, tak więc nie mogę się doczekać, aż właśnie kupię wszystkie te kosmetyki od Lady Gagi i zrobimy sobie test. Mam nadzieję, że też czekacie, bo ja widzę, że Lady Gaga ma tutaj bardzo dużo do pokazania. I jeszcze Wam powiem na koniec mój taki wielki, wielki ulubieniec ostatniego czasu jest to, proszę się ze mnie nie śmiać, proszę się ze mnie nie śmiać, ja to uargumentuję, ale moim wielkim ulubieńcem ostatnio jest wózek Dla kota. Tak, kupiłam wózek dla kota. Możecie teraz zobaczyć tutaj zdjęcie i na pewno przyznacie, że wygląda to przesłodko. Czemu kupiłam ten wózek dla kota? Dlatego, że trochę mi przykro z powodu kota, no bo pies wychodzi na spacery, a kot jednak zostaje w domu, bo jest kotem niewychodzącym. I tak mi było po prostu przykro, że on ma tylko, wiecie, mieszkanie, a wiem, że jest ciekawski i chciałby poeksplorować. Mieliśmy szelki i gato chodził na smyczy, ale to się u nas tak średnio sprawdzało. Natomiast wózek sprawdza się świetnie, dlatego że on fantastycznie się bawi, bo się nie boi zupełnie, właśnie czuje się w tym wózku bardzo bezpiecznie, że to jest jego taka, wiecie, bezpieczna przestrzeń i sobie eksploruje, słucha ptaszków, po prostu cały czas, wiecie, w tym wózku zamiata głową, patrzy się, przygląda, dziwi się wszystkiemu, więc to jest super. Bardzo się cieszę, że właśnie jego życie się tak powiększyło i ma więcej rzeczy do właśnie robienia, zwiedzania. I teraz jak wychodzimy na spacer z psem, to bierzemy też psa. Nie psa do wózka, tylko kota. Jest już późno, wybaczcie. I w ogóle to jest takie dziwne, ale to oko, jak mówiłam przed chwilą, to mi się później otwierało. I tak pomyślałam, że musi to bardzo dziwnie wyglądać na nagraniu, ale może tego nie było widać. Więc wózek świetnie, ale pierwszym razem, jak zapakowałam kota do tego wózka, to się czułam tak dziwacznie. Boże, jestem tym kociarzem, który nawet kupił wózek dla kota, no nie mogę. Ale wiecie, z drugiej strony nie ma się co tak oceniać, trzeba myśleć o tym, że po prostu kot ma ciekawsze życie, jest bardziej szczęśliwy i to jest super. Ale muszę wam powiedzieć, że naprawdę to na niego wpłynęło, bo jest znacznie bardziej właśnie taki szczęśliwy w domu, spokojny, wychillowany, więc najwyraźniej bardzo mu to pasuje i super się to także sprawdziło, bo brałam kota do weterynarza i wiecie, on nie do końca lubi chodzić w transporterze, a po prostu włożyłam go do wózka i dużo wygodniej było właśnie przetransportować go do weterynarza, bo sobie jeszcze, wiecie, tam zwiedzał. I ja kupiłam wózek dla kota przez internet, to jest marka Zooplus i największy chyba sklep internetowy dla zwierząt. I ten wózek w ogóle kosztował 200 zł, ale miał bardzo, bardzo dużo pozytywnych opinii, bo były też jakieś takie, wiecie, super drogie wózki, ale mówię, nie no, nie chcę na pierwszy raz inwestować w taki drogi wózek, bo może na przykład kotu się nie spodoba i głupio, żeby później stał, więc kupiłam ten taki najtańszy i sprawdza się fantastycznie. Jeżeli macie kota i chcecie, żeby jego życie było trochę właśnie ciekawsze, ale no na przykład boi się chodzić w szelkach, ale też właśnie nie wypuszczacie kota, no to taki wózek jest genialny. No i co? Pogadałam z wami, zrobiłam podsumowanie dnia i mam nadzieję, że dzisiejszy vlog wam się podobał. Teraz jest więcej vlogów na kanale. Wiem, że część osób chciała więcej vlogów, więc mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Widzimy się już niedługo. Pa, pa! Do zobaczenia!